Siema, widzowie, dzisiaj sobie pogramy na odcinku o ojeju, przepraszam. <laughs> Oto tą piłką. Poprawię was jeszcze, bo tak źle stoicie, że prawie nic nie widać. Widzicie teraz dobrze. Taką oto piłeczką z Euro 2024. Zaczynamy grę. Pierw może jakiś strzał gdzieś stąd, nie? Tak zrobimy, nie? Więc później jakieś triki może, jakieś karne, rzuty wolne. Jeszcze zobaczymy. Pierwszy strzał. No, fajnie się kopie. Nawet. Pierwszy raz nią tą piłką gram, więc teraz jest gol. Tam jest ta bramka, nie? Tam, tam. To w nią musimy trafiać. Lecę po piłkę. Może jest jeszcze z trzy takie strzały. Znowu siedzi. Siedzi brameczka. Więc jeszcze może was trochę poprawię, bo ciężko widać. Teraz. Teraz lepiej widać. Siema. I teraz sobie dwa rzuty wolne zrobimy. Więc nie wiem, czy mnie widać? Ale chyba teraz powinno mnie widać. Stąd rzut wolny. Tu możecie trochę. O, piłkę możecie widzieć. Ta biała kropka. I strzelamy. Nie wiem, czy wam zasłaniam, ale dobra. Pierwszy siedzi. Siedzi. No nie wyszedł mi za bardzo trik. Ale dobra. Teraz drugi rzut wolny. Uuu, prawie przeleciała. Lecimy.
Dobra. Teraz możemy jakieś karne zrobić. No więc idę robić karne. I was jeszcze przestawię, bo nie będziecie już nic widzieć. Totalnie nic. Teraz widzicie już tak dużo, że już nie wiem, czy będę musiał przestawiać, ale chyba nie. Stąd robię rzut karny. Siedzi. Let's go. Siadło. No, drugi. Czekajcie, ustawię piłkę. Do strzału. I strzelamy. Taka leciutka wcinka. 2 na 10. Bo nie powiedziałem wam. 10 karnych robimy i już 2 na 10 jest, bo 2 strzeliłem, ma 10, nie? Więc 2 na 10. Let's go! Strzelamy karnego. 3 na 10. Let's go! Lecimy z tym. Zostawcie łapeczkę i suba, bo jak nie zostawicie łapeczki i suba, to nie będziecie mieli takiej piłki, a jak zostawicie, to będziecie taką mieli. Su. Czwarty rzut karny. To był taki karny, nie wiem, jak to uznać, ale taki boczny, coś takiego. Lecimy dalej.
Piąty rzut karny na 10. Połowa za nami. Kolejny rzut karny. No, to był taki normalny strzał z podbitki. Trzeba wyjąć teraz tą piłkę, żeby tam grać. <laughs> Dobra. Szósty rzut karny na ile? Zgadnijcie na ile? Na 10. Więc lecimy dalej. Jak chcecie dowiedzieć się, co będziemy robić pod koniec odcinka, to oglądajcie do końca. Nie przewijajcie, bo w środku odcinka też będziemy fajne rzeczy robić, więc nie przewijajcie. Uuu. Nie ma gola, widzowie. Nie ma gola w poprzeczkę. Jak mogliście zauważyć. Tam. No i teraz co? 7 na 10. 6 strzeliliśmy. Jednego nie strzeliliśmy niestety. Więc lecimy jeszcze 3 rzuty karne. Czy strzelimy? Czy strzelę? Obstawiajcie w komentarzu. Tylko nie przewijajcie. Ósmy rzut karny. Let's go! No i druga poprzeczka w tym samym miejscu. Więc jeszcze dwa karne. Czy je strzelę? To dowiecie się za jakieś 2 minuty. Let's go! Mamy gol! Ostatni rzut karny. Czy go strzelę, czy nie? Piszcie. Dowiecie się za jakieś 4, 5, 14 sekund.
I 10. karny strzelony. 9 na 1. Strzelone. Jeden niestety nie. No niestety nie strzelony. Ale rozpoczynamy kolejnego jakieś triki albo jeszcze jakieś ten jeszcze ćwiczenia już albo strzały jeszcze jakieś. No, więc zaraz robimy. Dobra, lecę po piłę. Może jakieś główki. Zrobimy strzały z akcji. Więc zaczynamy strzały z akcji. Biegnę. Let's go su! Su! Kolejny gol. Podanie do was. Kylian Mbappe. Let's go! Widzowie, ja mam piłkę. Muszę jakoś ją wyciągnąć. Zaraz znajdę jakieś narzędzie, to widzimy się, nie wiem, za jakieś 2 minutki. Już mam jakieś narzędzie. Jak to spadłaś? Piłeczka.
Ojej, oj. Widzowie, ciężko, ciężko. Spróbuję jeszcze łapą to wyciągnąć. Ale mamy. Mamy. Tą zgubę jedną. No. Wróciłem z zgubą. Idę odnieść narzędzie i widzimy się. Let's go! Lecimy dalej. Fuj. Yo, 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 yo! To jest podanie! Yo! Yo! Lecimy dalej. Kolejny gol. A, o, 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 ja, ja. Gol. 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 Lecimy z kolejną konkurencją. Teraz mamy triki. Spróbujemy to badziewie zrobić, ale nie mówię, że mi to wyjdzie na 100%, ale powinno wyjść. No i może nie do końca wyszło, ale podrzuciłem. Jeszcze tak z trzy razy to zrobimy. Oprócz tego, nie? Z trzy razy. No, poleciało. Prawie bym do bramki trafił.
Dobra. I przedostatni raz. No, poleciała piłka. Za waszymi plecami jest. Dobra. Robimy ostatnie. No, może nie za wysoko. Najwyżej nie poleciała, ale poleciała. Dobra. I to będzie koniec na dziś oglądania. Stawcie suba i łapkę, to będziecie mieli taką piłkę. Yo, na razie!